Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak ustawić datę i czas w telefonie Oukitel W P trzydzieści sześć. Aby rozpocząć, przejdź do aplikacji Ustawienia, a następnie zjedź w dół do zakładki System i w zakładce System znajdź datę i godzinę. Następnie możesz nacisnąć Ustawiaj godzinę automatycznie przez sieć lub korzystając z, y, czasu G P S lub wyłączone. Gdy wyłączysz ustawianie godziny automatycznie, możesz wybrać dzień oraz godzinę. Możesz też wrócić do ustawienia użyj czasu podanego przez sieć i wyłączyć automatyczną strefę czasową, a następnie w tym miejscu wybrać swoją strefę czasową poprzez wybór regionu. Ja wybieram Stany Zjednoczone. Mogę wybrać jedną ze stref czasowych dostępną w Stanach Zjednoczonych. I teraz po wyborze strefy czasowej mój czas został ustawiony na ten, który jest aktualny w tamtej strefie. Mogę też wrócić do polskiego regionu lub po prostu zaznaczyć, e, automatyczną strefę czasową. Przy-, został przywrócony mój aktualny czas. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie, nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.